Wytłumaczę Wam pierwiastki w minutę, posłuchajcie. Mamy tutaj w zadaniu 14 mnożenie pierwiastków. To jeżeli mamy przykład A i mamy pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 4 i 1 druga, to my sobie, słuchajcie, mnożymy, bo jeżeli mamy pierwiastki tego samego stopnia, tak, mamy pierwiastki drugiego stopnia, pierwiastki kwadratowe, to możemy sobie po prostu pomnożyć. No to 2 razy 4 1 druga to jest jak 2 razy 4,5, czyli po prostu 9, a pierwiastek z 9 to będzie 3. Tak samo, jeżeli mamy pierwiastki tego samego stopnia i mamy dzielenie, to możemy włączyć pod jeden pierwiastek. No to dobra, od razu zamieńmy. 2 razy 3 to 6 plus 2, 8. Mamy 8 trzecich podzielić na 2 trzecie. I teraz dzielenie to odwrotność mnożenia. Mamy 8 trzecich razy 3 drugie. I skracamy. 3 na 3 to 1, 3 na 3 to 1, 2 na 2 to 1, 8 na 2 to 4. Czyli będziemy mieć pierwiastek z 4, a pierwiastek z 4 to przecież 2. A powiedzcie mi, co teraz bierzecie w szkole, żebym wiedziała, co tutaj na profil dodawać. A pamiętajcie też, że na każdy sprawdzian, na każdą kartkówkę do matury czy do egzaminu ósmoklasisty przygotujecie się z moją apką Matmagryzie.